No witam. Prostownik taki jak ma Tadek Marczuk. A nazwa kanału to jest Tadek Marczuk. To można sobie tam u niego chyba też odnaleźć jego właśnie ten prostownik, taki model prostownika. No a co jest tutaj, co jest z tym, może trochę opowiem, tylko wyłączę go od zasilania. No jak w sumie wszystkie te prostowniki, no on był zbyt agresywny, można by powiedzieć. No i został, zostało dowinięte uzwojenie pierwotne, aby to napięcie na wtórnym troszkę się obniżyło. Z takich zmian, no to tutaj jest woltomierz. Woltomierz jest właśnie tego, tego rodzaju. On tutaj jest wklejony równo właśnie z, z blachą, tak jak widać, mieści się właśnie w tej przestrzeni pomiędzy właśnie tą wewnętrzną a frontem. No i tam też jest schowany filtr. No ja go rozebrałem oczywiście na kawałeczki i na tej jednej cewce dowinąłem swoje uzwojenie. No tutaj akurat nie, nie znałem jego parametrów, wartości. No i dowijałem ileś tam zwoi i robiłem odczep. Później właśnie już po złożeniu wybrałem odpowiedni. No transformator jest dość specyficzny, a raczej budowa uzwojeń, bo tak część jest na tym, część jest na tym. Jest, on jest sześciowoltowy i dwunasto. Tak jak widać tutaj z przodu, w tą stronę jest zakres sześciowoltowy, w tą dwanaście. Ale te właśnie, te, ta, ta regulacja jest na uzwojeniu wtórnym. No to jest tak rzadziej, rzadziej spotykane. I właśnie te przewody to jest, to, to są odczepy uzwojenia wtórnego właśnie do, do tam do, do, do styków. Tam sobie chodzi taka zwora i to łączy. Czyli tutaj właśnie są odczepy sześciowoltowe.
A tutaj z drugiej strony są dwunastowoltowe. Prostownik trafił do mnie z uszkodzoną jedną diodą. No i no trafił jako prostownik jednopołówkowy. No i jego parametry ładowania no były nawet w porządku, mogłoby się wydawać, ale no pracowała połowa, połowa <laughs> mostka, tak? Udało mi się znaleźć w moich zasobach właśnie jedną, jedyną sprawną diodę. No i została tutaj zamontowana i jest już pełny mostek. Chociaż jest możliwość wyboru. Co zostało tu zmienione? No tutaj jest właśnie taki panel dorobiony. No jak się można domyśleć, jest jedna połówka i dwie połówki. Pierwszy zakres. I tutaj w tym miejscu jest to oryginalny zakres, jaki posiada ten prostownik, czyli dwójeczka to jest oryginał. Z tyłu, no z tyłu on sobie wygląda tak, że ma tylko bezpiecznik sieciowy, nie ma bezpiecznika tutaj na wyjściu. No właśnie tak jak widać, tu wszystko jest bardzo, bardzo ciasno, te przewody trzeba układać, także no wymagał troszkę, troszkę czasu, a nawet trochę. Bezpiecznik na wyjściu jest na przewodzie. To jest właśnie takie, takie coś, to sobie właściciel takie coś zamontował, no i słusznie. Tutaj akurat w tej chwili jest piętnastka, piętnaście amperów, no ale to jest za, za dużo do tego prostownika. Przewody zostały zmienione na dwa i pół milimetra kwadrat. No i może go podepnę do akumulatora, ale do sieci jeszcze nie. No i właśnie jak widać, wskazuje tam jakieś napięcie sobie. I, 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 i. A napięcie jest takie, bo akumulator był niedawno ładowany. I jak to, jak to wygląda, jak to działa.
No tutaj ten, ten przełącznik akurat na środku, no to jest zero, to jest wyłączony. Bo w związku z tym, że prostownik posiada właśnie sterowanie czy regulację na uzwojeniu wtórnym, to w oryginale po włączeniu do gniazdka ten transformator już pracuje. No w tej chwili nie. Teraz on sobie pracuje. Sobie tam buczy, ale tego może nawet nie słychać, bo jest dość cichy. No i tak, tutaj jeszcze nic nie włączyłem. Napięcie z akumulatora. Teraz sobie to odpiąłem. No i tak, tam jest właśnie filtr składający się tam z kondensatorów, cewki. No i teraz można to włączyć i zobaczyć, może sześć woltów. No i tutaj jak widać to miga, bo napięcie jest dość niskie. No ale jak pojedzie się w górę, no to już tam wskazuje napięcie. No oczywiście to jest kondensatorem, to trzeba wziąć pod uwagę. No to teraz tu jest wyłączony w drugą stronę. No i w tą stronę sobie działa tak. No z tym prostownikiem jeszcze jest taki problem, można by to powiedzieć, że właśnie realizacja tych odczepów regulacji jest właśnie na uzwojeniu wtórnym. No i tutaj dość duże prądy przechodzą. I jest tak, że może będzie to widoczne, że po prostu ten styk, ten styk jest tak jakby słaby. No tutaj sobie pojedziemy do końca. No właśnie ten akumulator jest do, doładowany, tak? Napięcie mamy tam szesnaście woltów. I to jest, to jest na właśnie pierwszym odczepie na tym moim. No ale można go przełączyć teraz na oryginał. No to będzie coś takiego. No tutaj już jest sporo, jakieś szesnaście sześć. W tej chwili zawyża.
Mm, bo jest skalibrowany przy dwóch amperach. I teraz właśnie jak widać, przy takim dość dużym prądzie to niekoniecznie są tam jakieś zjawiska na uzwojeniu, że coś tam się z akumulatorem dzieje i tak dalej, tylko właśnie o, po, po poruszeniu tym przełącznikiem to już się stabilizuje, ale ja słyszę, jak się gotuje akumulator. To przełączymy go na to. No i tutaj jak widać już jest szesnaście trzy. Tak, bo to jest maks, no ale to jest za dużo dla tego akumulatora. Pasuje mu mniej. No jest mniej. Co jeszcze? Ale to może pokażę tą jedną połówkę na drugim akumulatorze, który jest rozładowany częściowo. No i pierwszy zakres. No i to jest właśnie ten mm, mój zakres pierwszy. To jest akumulator sześćdziesiąt amperogodzin i on ma te sześćdziesiąt amperogodzin. Czyli no można by dojść nim tutaj do sześciu amperów i go tak zostawić. No to tak jak widać, mamy sześć amperów, mamy trzynaście i pół wolta. Co on zrobi dalej? No robi coś takiego. No, no i mamy te sześć amperów, ale właśnie na tym szóstym zakresie są takie, o właśnie takie, takie wahania. No niestety takiego włącznika raczej już się nie, <clears throat> przepraszam, nie dostanie. To tak, mamy sześć amperów, no ale tu może tak zjadę jeszcze do tego minimum i przełączę go na oryginalne uzwojenie. No i właśnie co on robi? No i tutaj w oryginale już nie, nie mamy możliwości regulacji. Tak jak widać, napięcie jest do, do, dość wysokie, osiem amperów, no to także sprawność tego prostownika jest w porządku. I teraz tak, właśnie jest ta jedna połówka. No oczywiście na jednej połówce transformator będzie minimalnie głośniejszy, ale tutaj ta wartość, ona sobie tam spadnie.
No i to już jest takie bardziej przyzwoite ładowanie, a w tej chwili właśnie jest na oryginalnym odczepie, czyli w takiej formie on do mnie trafi. No i tu można się tam nim jakoś pobawić. No a teraz co się stanie, jak ja to przełączę na ten mój zakres, który zrobiłem, dowinięty, i jedną połówkę. No i tutaj już widać właśnie, że można jakiś mały akumulator sobie ładować, tak? Bo mamy jakieś tam jeden przecinek osiem ampera. No to już jest całkiem, całkiem nieźle. Mhm. No to także jest kilka możliwości regulacji. Można coś teraz z nim zrobić. No bo to właśnie tak jak może jeszcze raz oryginał, tak? No i to jest oryginalne działanie, oryginalne uzwojenie tego prostownika. No i tak on się zachowuje na pierwszym biegu przy rozładowanym akumulatorze. No a dalej, no to wiadomo, to tam nie wiem, tutaj mamy dziesięć amperów, no i on wytrzymuje dziesięć amperów. Ale jeszcze wrócę do jego budowy, czy zabezpieczeń bardziej. To już sobie wyłączę. Tak, no pierwsze zabezpieczenie to jest bezpiecznik sieciowy. Tam bezpiecznik na przewodzie. I tutaj tam pod spodem jest schowany jeden bezpiecznik termiczny. Właśnie sto pięć stopni. On sobie tam siedzi wciśnięty. Ale dość często właśnie te prostowniki, w tych prostownikach grzeje się bardziej mostek. No i tutaj też jest właśnie wciśnięty taki bezpiecznik termiczny sto pięć stopni. No mi się udało go wyłączyć, ale to po pół godziny traktowaniem go prądem w okolicy osiemdziesięciu amperów, czyli tak, takim największym, jakim się da. No jeszcze właśnie co, co z tym? No to jest, to, to było chyba najtrudniejsze do wykonania właśnie w tym prostowniku umieszczenie tych przełączników, bo ten, ten prostownik posiada właśnie taką kieszeń na, na przewody. No i tak jak widać, jak się go złoży, no to te przewody trzeba ładnie ułożyć, żeby to wszystko się zgrało. No i postanowiłem właśnie, że ta kieszeń będzie przeznaczona na te przełączniki. Także pozostało go skręcić i oddać właścicielowi. A jeszcze sobie przypomniałem, tutaj jest jeszcze bezpiecznik trzydziestoamperowy. On jest pomiędzy mostkiem a transformatorem, żeby tam nic się nie stało, albo żeby przeżył transformator, tak. Przewodów nie zmieniałem. Przewody są cienkie, no ale to nie jest prostownik o jakiejś tam wielkiej mocy. No, moc owszem tam ma jakąś tam, akurat nie ma jakiegoś tam opisu, jest tylko cena dwadzieścia pięć rubli. Ale nie, nie, nie można właśnie traktować tych prostowników jako jakieś tam prostowniki o dużej mocy, pomimo że on jest ciężki, tak, no to można go uszkodzić. Ciężko jest je uszkodzić, ale da się. No to tyle o prostowniku takim, jak posiada Tadek Marczuk w swoich zbiorach. Cześć!